Cześć drodzy widzowie, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj odcinek z koszenia żyta. Jestem właśnie na takim kawałku, gdzie tutaj po prostu wzięliśmy to w dzierżawę w tamtym roku, taki malutki kawałek. No i tutaj było zasiane piętnastego października żyto, z przeznaczeniem oczywiście na kiszonkę. Dzisiaj mamy ósmego maja, kosimy to żyto. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj nigdzie nie widzimy kłosa, więc jest to naprawdę super faza. A nie, jednak jest, jest. Już tu delikatnie zerwę wam i zobaczcie. Kłosik wychodzi z pochwy liściowej. Jest to, jest to tutaj, można powiedzieć, że rzadki widok, żeby tego kłosa zauważyć, więc myślę, że jest to dobra faza, tak jak w tamtym roku udało się wykosić w odpowiedniej fazie u kolegi, tak jak i u nas w tym roku widzicie. Gdzieniegdzie ten kłos wychodzi, nie widać go na całej przestrzeni pola, więc myślę, że jest to po prostu dobra faza. Tak to książkowo opisują i no i w sumie tak się udało w tym roku wykosić to żyto, tak? Tutaj wziąłem ze sobą miarkę, żeby wam pokazać, jaką ono ma wysokość. No i sami zobaczcie, żytko metr dziesięć. Tam, gdzie wiadomo troszeczkę jakaś tam gorsza gleba, to dziewięćdziesiąt centymetrów, ale tutaj mamy żyto metr dziesięć. Tutaj poszło sto dziesięć kilogramów azotu w R S M-ie z siarką, tylko to poszło. Na, na jesieni tutaj nic nie było dawane. Tutaj było po prostu po jakimś, no jakiś tutaj, nie wiem, coś pszenżyto chyba rosło w tamtym roku. My to zaoraliśmy i tutaj było zasiane to żyto. Akurat było żyto z centrali, bo nam został kawałek, więc tak to wygląda. Kosze, pokosy są naprawdę bardzo obfite. Chyba jeszcze takiego żyta nigdy nie kosiłem. E, oczywiście w takiej fazie, ponieważ tam kosiliśmy dwa, trzy lata temu takie żyto, natomiast ono tą fazę przeszło. To żyto sobie zbadamy, parę belek z tego będzie, może z dziesięć. Jadę zaraz na drugi kawałek. E, tak jak zawsze kronę od trzech lat u nas w gospodarstwie. No i John Deere'kiem kosimy. Przejadę na drugą plantację, to wam pokażę, co tam dalej będzie. My jesteśmy ogólnie dwa dni po deszczu, bo w sobotę u nas obfity deszcz. Tutaj mamy żyto osiemdziesiąt centymetrów. E, tak jak mówię, dwa dni po deszczu, fajnie. Fajnie to po prostu u nas zrosiło troszeczkę, jakieś tam szesnaście litrów spadło. Tak jak mówię, trawy jeszcze nie do koszenia, żyta jak najbardziej, tego towarku jest, naprawdę e, fajny, fajny towar. Tu tak samo żyto piętnastego października, siane, dańkowskie, Rubin.
O, nie tutaj, ale tutaj widzicie, kłosek wychodzi, także no kosimy, tak? Nie ma na co czekać. ósmego maja. No jedynie w tym życie to ten problem, że jak widzicie tutaj niestety trochę tego zanieczyszczenia jest. Trzeba po prostu tą kosiareczkę wyżej trochę podnieść. Ale tak samo żyto na stu dziesięciu kilogramach azotu. No super to wygląda, tak? Aż miło się kosi. Jakbym teraz w łąki wjechał, no to nie byłoby tej pociechy. Natomiast tu jak mamy żyto takie tu osiemdziesiąt, tam metr dziesięć, no to naprawdę fajne, fajne plony można osiągnąć i aż miło się takie coś kosi. Słuchajcie, moi drodzy, czasami się zastanawiamy, co jest lepsze i uważamy, że takie żyto, żyto po prostu na kiszonkę to jest tylko taki zapychacz. I czasami się po prostu ludzie zastanawiają, co wybrać, czy jednak może gorzowską, czy jednak żyto na kiszonkę, tak? Żyto na pewno będzie tańsze, bo kupicie jakiekolwiek tam żyto yy, i możecie po prostu je zasiać, skosić na kiszonkę, to nie powoduje wam jakichś tam dużych kosztów, wam to nie robi. Natomiast jeżeli kupujecie mieszankę gorzowską, no to tam już macie obecnie około piętnaście złotych za kilogram, tego trzeba wysiać około czterdzieści kilo na hektar, więc jakaś tam kwota się robi sześćset złotych na hektar, tak? Yy, ja siałem i żyto, i gorzowską, yy, żyto na pewno tańsze. I słuchajcie, jeżeli do żyta dodacie wykę ozimą, no to tak naprawdę podobnie wam to wyjdzie, bo wyka jest bardzo droga. I podobnie wam wyjdzie e, mieszanka gorzowska i żyto z wyką. Druga sprawa jest taka, że żyto urośnie wam na słabszych glebach i ja się o tym przekonałem. Zasiałem kiedyś mieszankę gorzowską z żytem na takich słabych dzierżawach, no i to, moi drodzy, nie wypaliło. Więc na takich świeżych glebach proponowałbym raczej żyto lub żyto z wyką. Może być też pszenżyto, które powinno mieć więcej białka niż żyto. Żyto, wiadomo, najmniej białka w ziarnie i najmniej białka będzie też miało oczywiście w łodydze, tak? W liściach, no ogólnie jako całokształt.
No i tak teraz, jeżeli chodzi o tą wartość, czy żyto, czy gorzowska, no to mm, u nas na glebach tutaj udało się osiągnąć żyto, e, białkowo to wyszło jedenaście i pół procent białka, natomiast z gorzowskiej, tak naprawdę bardzo dobrze pilnowanej, osiągnęliśmy żyt, e, gorzowską na poziomie trzynaście i pół procent białka, tak? Dwa badania były tej gorzowskiej robione i ja myślałem, że się może ktoś pomylił w tym laboratorium, ale dwa razy robiłem w innym laboratorium. No u nas wyszło to tylko trzynaście i pół procent, być może dlatego, że po prostu nie była ona jakaś tam za bardzo posiana na bardzo dobrych glebach. My też gospodarujemy czwarta, szósta klasa, więc też jakiegoś tam, można powiedzieć, szału nie ma. No ale trzynaście i pół procent białka to jak dla mnie trochę mało. Fajna pasza, ale za te pieniądze spodziewałbym się czegoś lepszego. Natomiast też, jak mówię, może była tu też nasza wina, bo nawożenie poszło solidne, czterdzieści ton obornika. Tego azotu może faktycznie jakoś tam bardzo dużo nie poszło, bo około sześćdziesięciu pięciu kilogramów. Natomiast z obornika myślałem, że coś tam pociągnie. N P K był dawany? Nie, był dawany kizeryt i kornkali na tą gorzowską w, po sto pięćdziesiąt kilogramów. Żyto było identycznym systemem nawożone i osiągnęliśmy z żyta jedenaście i pół procent białka. Z tego muszę powiedzieć, że to żyto było wykoszone bardzo późno, że te kłosy już były na wierzchu, tak nam akurat pogoda niestety nie dopisała i musieliśmy je kosić już po deszczach, gdzie te kłosy były na wierzchu. No i niestety tak to wyglądało, więc yy, tutaj tak jak na naszej glebie, myślę, że to żyto jakbyśmy z tydzień wcześniej wykosili, to to białko też by było lepsze. No i gorzowska na pewno będzie lepszą paszą, bo mleko na pewno po tym podskoczy i żyto może nie będzie tak mlekopędne, ale na jakieś tam słabsze kawałki, no to żyto będzie na pewno bezpieczniejsze niż gorzowska, tak? Także no, ja nie skreślam tego żyta, tylko zastanawiałem się, czy żyto po prostu z wyką to jest dobry pomysł, bo ta wyka bardzo drogo wychodzi. Natomiast y, jak mamy zasiać żyto z wyką, to tak naprawdę mamy w tej cenie gorzowską, tak? Jeżeli chcemy to dobrze zbilansować. Wiecie, każdy zrobi jak uważa, natomiast no to żyto wcale jakieś tam bardzo złe nie jest, ale, ale tak jak my sialiśmy żyto i kolega też tutaj, który ma krowy, też siał żyto, no to zdecydowanie po tej gorzowskiej te parametry mleka i wydajność, no było widać, że w tym basenie jest więcej, więc myślę, że warto zasiać tą gorzowską, ale w przypadku, gdy mamy te gleby uregulowane, tak, gdy mamy je naprawdę jakoś tam doprowadzone do ładu, bo siejąc właśnie żyto w Takie warunki, gdzie mamy glebę zapuszczoną, siejąc tą gorzowską w takie zapuszczone stanowiska, myślę, że po prostu ono lepiej odda, niż gdybyśmy mieli na przykład zasiać gorzowską, która jest bardziej wymagająca. Ona też jest wrażliwa na P H. Jeżeli będziecie mieć te gleby naprawdę jakoś tam zapuszczone, to nie będzie żadnej wyki koniczyny, tylko będzie y, sama życica. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moje zdanie, porównując żyto i gorzowską, uważam, że gorzowska jest po prostu taka, to jest taka mieszanka dla bardziej wymagających hodowców, bardziej myślę, że ona się sprawdzi przy żywieniu krów. Przy opasach oczywiście też, natomiast no musicie tego wymagać, także te opasy robicie na fajne wagi, liczycie na fajne przyrosty, liczycie na dobre kiszonki, no to wtedy gorzowska się opłaca i myślę, że to jest lepszy wybór, bo ona na pewno będzie bardziej wartościową paszą, ale musicie pamiętać, że e, dobre po prostu gleby i dobre nawożenie. Tam jak nie dacie, to to po prostu nie urośnie, nawet że tak jak my. E, Ona fajnie wyglądała u nas, ta gorzowska, to była po prostu piana, każdy się cieszył, że po prostu tyle masy. Natomiast po badaniach wyszło, że wcale to nie jest jakaś rewelacja, bo miała tylko dwa procent białka więcej niż żyto. E, tak jak żyto każdy mówi, że jest zapychacz, no to jak zbadaliśmy, jedenaście i pół miało żyto, trzynaście i pół miała gorzowska, także wcale jakiegoś tam dużego szału nie ma, czyli pod gorzowską trzeba po prostu dobrze ponawozić i mieć troszeczkę lepsze gleby. Natomiast no, żyto jest mniej wymagające i jest dla mniej wymagających hodowców. Jak macie niepewne stanowiska albo żywicie jakimś tam po prostu dla opasów i to jest właśnie jakieś tam alternatywne źródło dochodu, te opasy, no to myślę, że żyto będzie lepszym rozwiązaniem, więcej masy na pewno, no i po prostu to taniej troszeczkę was wyjdzie. Jak widzicie, tego żyta jest sporo. Może tu teraz tak nie widać, trochę kondycjoner to połamał, trochę jest zanieczyszczenia, jak widzę. Niestety to nie było wałowane, ale no myślę, że żytka jest, jest troszeczkę. Mokre bardzo, będzie to na pewno przetrząsane, będzie to na pewno e, robione w bele. A jak to, jak to wyjdzie, to będę was informował na bieżąco. Jeżeli chodzi o gorzowską i żyto, mimo że u nas ona wyszła jakoś troszeczkę słabiej, ja myślę, że te gleby już te po tych dwóch, trzech latach od tamtego pokosu gorzowskiej troszeczkę bardziej doprowadziliśmy do ładu, P H było uregulowane, to nawożenie też, jeżeli byłoby większe, czyli na poziomie około stu dziesięciu kilogramów, stu dwudziestu, myślę, że jesteśmy, e, osiągnąć, e, jesteśmy w stanie osiągnąć lepsze plony i lepsze wyniki tej gorzowskiej. Ja jej nie skreślam, ona jest droga w zakupie, ale myślę, że to później się sprawdzi.
Choćby dlatego, że tutaj nasz kolega, który właśnie sieje żyto i siał właśnie gorzowską, no to mówił, że ta wydajność po tej gorzowskiej na pewno dużo lepiej, no po prostu widział w basenie, że jest po tej gorzowskiej więcej, <clears throat> więcej mleka, także myślę, że warto ją zasiać. Moi drodzy, w następnym odcinku opowiem o międzyplonach, czyli o tym ekoschemacie, o który ciągle pytacie, także zapraszam w niedzielę o dziewiątej. Pięknie to wygląda. W tym odcinku to wszystko, także trzymajcie się i do następnego tygodnia. Cześć.